Ja myślę, że my trochę popełniamy, też musimy się uderzyć w pierś, błąd w komunikacji. No bo jeśli my mówimy o zysku, no to myślę, że większość społeczeństwa rozumie tą kategorię, ale jeśli przechodzimy już na kapitał, na zwrot z tego kapitału, to nie są, powiedziałbym, parametry, które są powszechnie jakby rozumiane i do-, dostrzegane. Ja myślę, że chyba najważniejsza informacja, myślę, że prezesi często o tym ostatnio starają się mówić, że te pieniądze, te czterdzieści miliardów złotych, one realnie jakby nie zostają w banku. No zobaczmy, w dwa tysiące dwudziestym czwartym zapłaciliśmy jako sektor ponad trzynaście miliardów złotych podatku C I T. Zapłaciliśmy no prawie chyba pięć miliardów podatku od aktywów, czy sześć miliardów, tutaj Bruno mnie poprawia, a reszta tych pieniędzy trafia tak naprawdę do funduszy inwestycyjnych, które zainwestowały kiedyś pieniądze w sektor bankowy. Od dłuższego czasu nie miały żadnych dywidend, dopiero być może od kilku lat te dywidendy są płacone i te dywidendy będą zasilały przyszłych emerytów, czyli pan Jan, pan, pani Joanna, która dzisiaj oszczędza pieniądze na emeryturę, tak naprawdę te środki trafią wcześniej czy później do nich.